Witam, z tej strony Marcin. Dzisiaj będzie odcinek o przycinaniu gruszy. Grusza powinna być przycinana od czterech do pięciu pędów, znaczy konarów, w każdej w inną stronę. Pierwszy rok ta grusza wyglądała, był jednoroczny okulant. To był w tym miejscu przycięty. Fajnie tutaj zalało. Później puściły po każdym, puści, puściły konary na bok. Teraz ma obecnie trzy lata. Powinna już w tym roku owocować. Tu już widać pąki kwiatowe. Krótkopędy też są wytworzone. Każdy konar powinien być w inną stronę. Tak jakby cztery kierunki świata, to tak to po prostu zrobić. Tu jest takie lekkie zagęszczenie, tu wybił pęd aż tutaj, tutaj się krzyżują. Trzeba e, wyciąć ten pęd i wszystkie krzyżujące się. Chorych tutaj nie ma, a na bieżąco staram się patrzeć, żeby wszystko wyciąć. Teraz przejdziemy do przycinania. Cięcie powinno być jak najkrótsze. Od razu przy pniu. Najpierw przytnę, a później pokażę, jak to, jak to po prostu wygląda. Tu teraz te krzyżujące. Wszystkie takie te, co zostały, takie niedocięte, trzeba bardzo krótko uciąć. Ale z tej strony by to było. Tak.
Teraz to zagęszczenie, co jest tutaj. Tutaj chcę sznurkiem przywiązać, żeby ten konar poszedł w drugą stronę, a to w tą, czyli dwa sznurki. I teraz trzeba sobie to wyobrazić, jak to będzie po prostu wyglądało, czyli o, czyli tutaj utnę nad pąkiem w tą stronę. Trzeba uważać, żeby po prostu jak najkrócej zrobić, żeby pąka nie uszkodzić. I teraz tak, jeżeli to będzie wygięte w tą, a to lekko w tą, pąk jest zawsze cięty w kierunku w tym, w którym ma rosnąć dane oczko. Czyli jak wygnie się to tutaj teraz tak, no to on pójdzie w kierunku tej drugiej gruszki. Są jeszcze jakieś takie chore miejsca. Ja chcę tutaj od razu nad pąkiem wytnę. O. Tu się teraz już nic nie krzyżuje. A myślę, że wypuści w tą stronę ten. Celowo nie, przy, nie przycinam tego, nie skracam tych bocznych, znaczy tych górnych, żeby po prostu drzewko było troszkę większe. Wiadomo, że czym niżej to temperatura jest, bardziej te pąki przemarzają. Stare drzewka miały tyle przewagę, że były wyższe i tak nie przemarzały. Teraz pokażę, jak to wygląda z bliska. A tu jest teraz jest ta grusza przycięta. Tak to wszystko wygląda. Czego nie obetnę w tym roku, to poprawię w przyszłym. Rany zasmarowane. Wszystkie rany po cięciu są zasmarowane. Akurat tu jest funaben. Czyli teraz jeszcze trzeba czekać na owoce. Dziękuję i pozdrawiam.